Dzień dobry, drogie bliźnięta. Wezmę sobie łyczka. Zapraszam Was serdecznie, kochani, na czytanie z kart Tarota na nadchodzący tydzień od dwudziestego drugiego czerwca do dwudziestego ósmego czerwca. Karty potasowane, dziś inna odsłona, ale mam nadzieję, że Wam się również spodoba. Poniedziałek. Poniedziałek to księżyc. Tutaj, kochani, będziecie y, żyć w jakiejś iluzji. Coś Wam się nie będzie zgadzało do końca. Coś będzie dla Was tajemniczego, niejasnego, przykrytego. Tutaj też możecie działać na, i opierać się na tym, co Wam podpowie Wasza intuicja, co Wam podpowie Wasz głos wewnętrzny. Ta karta może też mówić o dwoistości Waszej natury. I tutaj będziecie może się nawet z, z tą dwoistością mocno stykać i odkrywać ją, ale i też konfrontować z nią. Kochani, karta ym, Księżyca może mówić o takim duchowym rozwoju, o tym, że to będzie dobry czas na jakieś śnienie, na jakieś wizje, na jakieś marzenia, na jakąś wrażliwość. Możecie być jak najbardziej tutaj bardzo wrażliwi w tym dniu. Tutaj, kochani, możecie też się obawiać, że zostaniecie źle zrozumiani albo że, że coś jest dla Was niejasne na tyle, że nie możecie sobie znaleźć drogi wyjścia z jakiejś sytuacji. Karta może też nieść nadzieję na rozjaśnienie tej sytuacji, bo oczywiście niektórzy tak mogą ją aspektować. Poza tym karta Księżyca może nam mówić o romantyczności w tym dniu, więc możemy być my romantyczni, może ludzie do nas będą tak romantycznie podchodzić. Jeśli chodzi o partnerów, to partnerzy, pamiętajcie, zawsze w karcie Księżyca pokazują się jako osoby, które mogą nas okłamywać w pewnych sprawach. O jakimś zaciemnianiu czegoś, o przykrywaniu czegoś. Tutaj też, kochani, mogą, może ta karta mówić o tym, że partnerzy czy osoby jakieś będą Was przyciągały, ale jednocześnie będą, będziecie się czegoś obawiać w nich. Troszkę tak jakby przyciągać i odpychać. O, coś takiego, tak jak no, w końcu księżyc to władca przypływów i odpływów, więc może Was coś i przyciągać, i jednocześnie odpychać. Ym, uważajcie na zmienne nastroje. W poniedziałek możecie mieć zmienne nastroje, więc tutaj na to zwróćcie uwagę. Musicie się też nastawić na to, że mogą Wam się zatrzeć jakieś gra-, granice postrzegania tego, co jest dobre, a co złe. I tutaj musicie dobrze w tym dniu to rozpatrzyć. Kochani, wtorek.
Dla bliźniąt. Paź buław. No tutaj też działanie, działanie, działanie. Myślę, że taka żywotność, ciekawość, ruchliwość, dużo informacji, dużo jakichś nowin, jakichś wiadomości, es em esów, kontaktów, nowe pomysły, nowe przedsięwzięcia. Może też dla niektórych początek jakiejś przygody. Często pokazuje na przygody miłosne, kochani. Możecie się w tym dniu całkiem spontanicznie wyrażać. Możecie intensywnie poszukiwać jakichś źródeł zachwytu, źródeł ekstazy. Możecie być bardzo otwarci, bardzo promienni. Chcecie, będziecie chcieli czegoś doświadczać, odkrywać jakieś nowe obszary swojej osobowości, swojej, swojego ego i je przeżywać. Dobry dzień, budujący, budujący, ale i też szansa na nowe perspektywy, bo paziowie to też są szanse, więc tutaj szansa na nowe perspektywy. Środa. A i już król mieczy. Same osoby jakby, prawda? Same osoby się tutaj nam pokazują w tym tygodniu. Myślę, że Król Mieczy, kochani, może Wam pokazać, może Wam pokazać podejmowanie jakichś radykalnych decyzji. Decyzje mogą być logiczne, mogą być sprawiedliwe, ale tutaj też możecie mieć chęć na odcinanie się od czegoś. Często ta karta pokazuje w moich y, takich dziennych kartach jakieś spotkanie z urzędnikami, spotkanie z adwokatami, z sędziami bardzo często i często mi też pokazuje jakąś walkę o władzę, jakieś takie przepychanie się tutaj i taki chłód emocjonalny, chłód emocjonalny, ale i też, kochani, pamiętajcie o tym, że może Wam pokazać męskie decyzje, takie twarde, takie prawdziwe, takie ym, silne i, y, i takie, które możecie, ym, mogą być naprawdę takie prawdziwe, takie wy-, wyciągnięte z tego, co tak naprawdę rzeczywiście czujecie i y, u-, ukażą one Waszą uczciwość. Tak, tak to, tak to widzę. Tutaj ta karta mówi o tym, że w dniu dzisiejszym wszystkie chwyty są dozwolone. Wszystkie chwyty są do-, dozwolone. Ale i też zapowiada jakąś fazę oświecenia w Waszym życiu, więc tutaj możecie się czegoś dowiedzieć, możecie ujawnić jakąś prawdę, ale i też kontrolować całą sytuację.
To byłby, to byłaby środa. W czwartek, kochani. O, Rycerz Mieczy, czyli kontynuacja tego, ale już podejrzewam, że, kochani, na zasadzie troszkę nie tak jak takiej surowości jak w Królu Mieczy, jak w tą środę, tylko już w czwartek będzie raczej na zasadzie takich napięć słownych, takich konwersacji z innymi. Będziecie tutaj mieli cięte riposty, będziecie sarkastyczni, ironiczni, ale i też możecie trzeźwo patrzeć na pewne sytuacje. Zapowiada ten rycerz czas oziębienia i jakichś krytycznych takich rozważań. I tutaj też wasze stosunki z innymi mogą być chłodne, zdystansowane. Możecie używać też jakichś złośliwych szyderstw, jeśli chodzi o tą stronę raczej negatywną. Ale to może być też czas, w którym możecie coś próbować oczyścić, jakieś, możecie się sami zmuszać do tego, żeby oczyścić jakieś działania, oczyścić jakieś y, sytuacje, krytycznie zrewidować coś pod, pod względem tego, czy to jest prawdziwe, wartościowe. Y, nie będziecie w tym dniu łatwowierni ani podporządkowani jakimś przekonaniom y, osób zupełnie y, innych czy postronnych. Czwartek, czyli piątek, kochani, dziesięć denarów. I tutaj energia skupienia na dobrobycie, na tym, co sobie wypracowaliśmy, na tym, co wypra- wypracowali nasi przodkowie. Czasem ta karta pokazuje w takich mi, w takich rozkładach, rozkładach, może nie rozkładach, tylko w kartach dziennych, ona mi bardzo często pokazuje, że będę miała do czynienia z sytuacjami, w których będę chciała zabezpieczyć się, siebie i rodzinę swoją jakimiś ubezpieczeniami, jakimiś być może dodatkowymi pieniędzmi. Tutaj też jest, ta karta może mówić o dziedziczeniach, o spadkach, o wszelkiego rodzaju posagach. Ona też zamyka jakiś cykl. Tutaj musimy się też zastanowić nad tym, co chcemy robić dalej, co będzie dla nas ważne i co będzie przynosiło nam jakieś korzyści materialne. Karta też może wskazywać na jakieś wewnętrzne bogactwo, na jakieś zewnętrzne bogactwo, na jakieś działanie kreatywne, ale tutaj w sferze oczywiście materialnej jak najbardziej. <clears throat> Myślę, że to też jest, mm, będzie dzień, w którym staniecie na wysokości jakiejś, y, jakiegoś zadania, coś przekroczycie, znajdziecie jakieś twórcze sposoby na y, pokonanie pewnych trudności w życiu.
Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek i sobota. Kochani, sześć pucharów. No to myślę, że tutaj możecie się spotkać z rodziną jak najbardziej i wspominać coś. Wspominać coś, może swoje dzieciństwo, może jakiś przyjemny okres w życiu. Karta, która mówi o harmonii w związkach, w rodzinie, o wszelkiego rodzaju takiej znalezieniu takiej równowagi w codziennych działaniach. Karta też może mówić o tym, że chcecie sobie zaspokoić jakieś takie podstawowe potrzeby bezpieczeństwa. Może też mówić o miłości, o tym, że chcecie spełniać swoje marzenia, o tym, że chcecie się kontaktować z ludźmi z przeszłości jak najbardziej. No i też możecie oddawać się jakimś tym wspomnieniom, ale takim pozytywnym, pozytywnym. Tu też może ktoś wrócić do Was z przeszłości, ale też Wy możecie być osobami w tym dniu, <coughs> które jak najbardziej będą chciały sięgnąć wstecz, żeby coś odbudować sobie w przyszłości. Możecie mieć poczucie bezpieczeństwa, tak jak wspomniałam wcześniej, albo chęć na tworzenie jakiegoś bezpieczeństwa sobie. Karta też może pokazywać Wam, że dzień będzie taki dość nudny, taki, taki raczej przyjemny, ale, ale nudny, nudny. Tu się nic nie powinno takiego wydarzyć, co mogłoby Was zaskoczyć. Jeśli, jeśli mówimy o pracy, to możecie mieć takie poczucie, że utknęliście w jakimś takim ciepłym, na ciepłej posadce, na jednym stołeczku i nie macie odwagi, żeby wyrwać się i poszukać sobie czegoś innego, czegoś lepszego. <coughs> Gadam dużo i już mam chrypę i kaszel. I to był piątek, tak? O ile dobrze. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, przepraszam, kochani, sobota. I teraz niedziela, siła i tutaj bardzo dobra energia, energia, która może Wam zapowiadać dzień, w którym będziecie stawiać czoła wszelkim swoim trudnym sytuacjom, pokonywać jakieś rzeczy, jakieś, jakieś, jakieś trudności. I Wy tutaj jak najbardziej nie będziecie się zupełnie tego obawiać i będziecie wiedzieć, że jesteście na tyle inteligentni i macie tak dużo w sobie tego powera, że wszystko, co Wam się może, może zdarzyć w tym dniu, jesteście w stanie to przezwyciężyć. Jeśli chodzi o taką codzienność, to raczej myślę, że tutaj dla niektórych może być to jakaś aktywność fizyczna. Ktoś może uprawiać jakiś sport. Jak najbardziej oczywiście zachęcamy do tego, zachęcam do tego. Tutaj też możecie mieć jakąś władzę, jakąś kontrolę, jakieś poskramianie będzie w Was, chęć poskramiania w sobie tego lwa, tej drugiej strony swojej, swojej natury. Tutaj możecie mieć chęć na to, żeby odpocząć, wyciszyć się i właśnie zapanować nad tą drugą stronę, stroną tej natury poprzez ten odpoczynek, poprzez to wyciszenie, poprzez jakąś medytację ewentualnie. Ale i też niektórzy mogą tutaj czerpać radość oczywiście z seksualnej strony życia. To jest też karta, która jest kartą dobrą dla kobiet jak najbardziej. Poza tym, jeśli ktoś będzie pracował w tym dniu, to będzie miał dobre wyczucie w jakichś, jakichś biznesach, w jakimś interesie i też będzie mógł podejmować zdecydowane decyzje. Raczej karta tutaj będzie Wam wskazywała na to, że będzie duża energia do tego, że, żeby działać, żeby, żeby czerpać jakąś radość z życia, żeby, żeby przenosić góry wręcz bym tak powiedziała, bo karta siły może o tym mówić. Jeśli chodzi o partnerów, to tutaj może być ogień w związku, pamiętajcie, może być ogień w związku, możecie być owładnięci jakimiś namiętnościami, ale oczywiście nie tylko w kwestiach erotyki w swoim życiu. Tutaj możecie tworzyć jakieś dynamiczne związki, jakieś takie, gdzie będziecie uniesieni jakimiś namiętnościami. To była niedziela, kochane bliźnięta. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam na następne filmiki. Do zobaczenia. Pa, pa.